Jak tam, Jedqr? Kolejny dzień to już który? Trzeci, czwarty? Nie no, nie mów tak.
Tyle gramy, że straciłem rachubę czasu.
Tak dużo gramy. I co, jak się gra na razie z nowymi nabytkami drużyny?
No. No, coś tam strzelają, nie? Jeszcze trzeba popracować nad nimi trochę. No, myślę, że git, no.
No.
Ty, Goofy, powiedz trzy słowa.
Nieoszlifowane diamenty PogChamp.
Nie, jak nie oszlifowane?
Słowa, no co się pultasz?
No, ale to miało być sensem coś. Co, bo jak się gra na bootcampie? W sensie...
Ja nie gram. Ja patrzę, jak grają.
Nie no, ty strzelasz. Dobrze ci się gra? W sensie nie z nami, tylko ogólnie, nie? Forma jest?
Nie ma formy.
Nie no, co ty gadasz?
No nie ma.
Gość taki szef robi i mówi, że bez formy jest.
Chyba 4K w sekundę robię. <laughs> Formy nie mam.
Dlaczego nic nie pytam na razie, bo chory jest, to nie będę mu zakręcał.
No nie, nie wolno, nie wolno.
Tak, znaczy przeziębiony, a to jest lipa. Ja go muszę jeszcze ogarnąć tutaj, on będzie taki content wam robił za niedługo, ale spokojnie, uczy się chłopak, nie?
Siemanko.
No i lecimy, musimy grać.
Siebie jeszcze nagraj.
No.
A, to później będę nagrywać.
Nagraj, bo będą wyświetlenia.
Dawaj.
Nie no, to trzeba. Na wyświetleń, Grzegorzu.
To ja, zostaw subka.
Ledwo wszedłeś na salę, już odpoczywasz? <laughs>
Wiesz, lipa jak to jest, kurde.
No jak?
Człowiek nie śpi po nocach, bo tak ciężko trenuje to.
No właśnie. Praca było do 4:00 nad ranem.
Popka mocniej?
Trzeba jakoś sobie radzić później, nie?
O, chyba Krzysiu podziela rady.
Ja popieram takie, prawda, tutaj zachowania odpoczynkowe jak najbardziej.
A co na to Maniek?
Maniek myślę, że też popieram.
Maniek nie musi wiedzieć. Tylko nie możesz tego wstawić do vloga.
A to będzie nasza tajemnica.
A Maniek i tak nie zobaczy vloga, spokojnie.
Mówi, że nie wspierasz szperoTV.
A no wyświetli, wyświetli, ale nie obejrzy więcej niż 1,5 minuty vloga, to będzie prawdopodobnie w 1:58.
W obliczu skubany.
Musisz lipa zrobić tak, żeby było w 1:58.
A mamy dwa podejścia do dnia treningowego.
Mamy dwa.
W sumie nawet trzy. Rozgrzewka osób starszych.
O, starzy to wiadomo, prawda, tutaj deathmatch, bo nic innego nie znają.
Muszę więcej ćwiczyć, żeby dorównywać młodym.
No. Tu niektórzy, prawda, łączą...
Młodzi oglądają surfy.
Nie, nie, tutaj młodzi łączą przyjemne z pożytecznym. Ojej.
Na surfie mam cię rozpykać, dzieciaku?
No chodź, chodź.
Dobra, zawody w surfach.
To ja nie...
O, jak już.
To jest problem, wiesz? Zbierają się dema i nie da się surfować za bardzo.
A to na DM nie grałem normalnie.
No, co, to może ja tylko mam coś.
Znaczy, ja wydaje mi się, że po prostu nie potrafisz surfować, głupio.
Aha.
I to nie jest nic wiesz?
Ej, to jakiś nie najprostszy.
Prosty. Nie, musisz się odbić.
No patrz. Zlagowało.
Patrz, kurwa.
Popatrz tu, kamera, kamera!
A odbić się muszę. Od tego, tak?
Zobaczmy kogoś, kto potrafi.
No, dobra. Michał, uważaj sobie.
Co? Co? Już.
Oj, no.
Przeszłem!
Ja przeszłem.
Szkoda. Ten drugi.
O, ja pierdolę.
A, zjebałem.
Oj, no ale patrz, co się dzieje.
Nie no, Krzysztof, ale...
No proszę, kamera w slow-mo tutaj musi być później. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Czy nie? Zacina.
Ja jestem na ostatnim stage'u jakoś nudno, Goofy.
Tak?
Aha.
A, musisz poćwiczyć jeszcze, wiesz? A, i to mnie wybija do tyłu. Aha.
Liczyłem, że powalczysz ze mną trochę.
Dobra, dziadek się tam ostatni stage to.
Koniec. O, teraz.
A patrz, co się dzieje.
Dziękuję.
Chyba mamy zwycięzcę.
No musisz, no, nie było problemu żadnego, nie?
Nie, nie. Robimy powtórkę. No proszę zobaczyć, to widać wszystko.
To musisz powycinać, bo to było, wiesz, 3 minuty surfowania to tak średnio, ale no ogólnie łatwy pojedynek to był, co mogę.
No patrz.
Chodź. Już nie potrafi surfować i udaje, że ma jakieś lagi, to jest, wiesz.
Mega, no. Lagi ma, patrz, pobrało się.
To jest tak jak tacy, wiesz, młodzi gracze na przykład nie zabiją i zwalają, że coś się dzieje, nie? Na przykład, nie wiem, że mam lagi albo...
No właśnie tak się dzieje. Oj, przepraszam, pomyliło mi się, nie tutaj.
Ej, nie kręć! Tak nie wolno, wiesz, to
Tak, ćwiczyć swoje środki, ale nie kręcioło.
to jest kara. Nie, no dobra. Będzie dobrze.
No, ale że Grzegorze znowu wygrywają?
Spokojnie, spokojnie.
No to już,
Już jest
Rozgrzewkowa.
szczerze, to już jest...
tradycja na stadionie.
Jesteśmy jak Navi, nie?
Rozgrzewkowa.
W CS-ie.
No tak, no. Mi się kadra zmienia cały czas, tak. No, tak.
No, 2-0.
Myślę, że szybkie 3-0 będzie.
Słuchajcie, panowie.
Do 5 gram.
Do 5, do 5. Do 10.
Nie, bo to już kawkę trzeba zrobić zaraz.
Nie, bo dobrze, to jest teraz.
No jesteś się podaj.
A, 10 musi być. O kurde.
Ja to przecież tej piłki nie miałem. Ani razu.
Tragedia, tragedia.
Nie no, co się, panowie, co tu
Nie.
A no.
się stało, że nie ten, coś nie poszło.
Ja myślę, że to trzeba zostawić bez komentarza, tak szczerze, nie? Wiesz, słuchaj, tak pograłbym może z 30 godzin, to byłby dobry, ale tak to... Wiesz.
Mówisz, że to wina Głupiego, że wziął cię do teamu.
Powiem tak.
No wina, ja nie chciałem grać, to mówiłem, że nie będzie dobrze.
Dobra, idziemy do zwycięzców, bo...
Jest problem ogólnie, bo my nie mamy przeciwnika w to. Więc jak ktoś jest dobry z widzów, to zapraszamy na potyczkę 2 na 2. Kto z nami wygra, dostanie
Buziaka.
buziaka od Jędkera.
Nie ode mnie.
Zapraszamy. To było taki przekaz, że zapraszam tylko dziewczyny do turnieju.
Nie, nie.
Nie? Człowieku.
Ja mam dziewczynę jedną, całuję tylko.
Proszę go tam.
Proszę.
Wybieg.
O!
Jak zaczęliśmy grać agresywnie, to już lepiej.
Tak, on chyba też pikował w CT ciągle mida, nie?
I też fajnie jakby się zawsze walka.
Nie no, tylko tego Forza tylko przegraliście i tyle, nie?
No to też. No, nie było najgorzej wiadomo, ale no lepiej grali już niż ci, na których graliśmy wcześniej.
No to tak się rozcięło.
Jak Grzesiu? Po treningu? Po meczu w sumie.
Bardzo dobrze.
Trzeba iść zjeść coś, co?
Nie, już po treningu.
Treningu.
Po treningu. O, już.
No. Jak już, kolego, jest godzina 20, a my tutaj od 11, czyli 9 godzin w pracy za nami znowu. Fajnie.
Czyli znowu etacik.
Tak, fajnie, no co, trenujemy. Każdy wynosi nam jakieś nowe rzeczy.
Ale u nich się już szło, że jak graliśmy w Tero, to oni szli CT, to robili.
Graliśmy na Big, było fajnie.
No ale ogólnie też to, jak byliśmy w CT,
O, to pierwszy
Także uczymy się.
jak na ESL grali, to też nie
taki poważny przeciwnik na tym bootcampie, to nie?
Ale to jest ich stara taka.
Taki, można powiedzieć, top.
Zależy, Copenhagen Flames było
To jest taki
Wiem, wiem.
też takie poważne, a z takich tier 1 bardziej znanych to Big chyba, no.
Kiedyś oglądaliśmy temu i patrzyliśmy tam, że to właśnie takie te mierzone smoki jedynka.
Mhm.
Ale spoko.
Jeden jest przy długiej, ten co nick
Generalnie dobrze się idzie, no
Oba są na
tam.
co ci tu mogę powiedzieć, no.
górze, oba są No.
Day by day, nie?
Dlatego pierwszy przy drugiej rzucie, tylko jest tablicy, a oni
Będziemy pracować i zobaczymy, czy coś tam się uda wygrać kiedyś.
Wiem, było, pamiętam.
Co tam Grzesiu robisz po treningu?
Rozciągam się.
Czy ta słynna szóstka szpera?
Tak, szóstka szpera. Pamiętaj, że jak już masz 3 dychy na karku i te kości po tylu godzinach, trzeba o nie dbać trochę. Trochę się zawsze warto było ściągać tutaj. A wszystkich dla młodszych graczy również taka porada.
Od starszego kolegi.
Ten święty od razu wstał z tego, nie teraz będzie się ze mną. Widzisz? No.
O, ale patrz, jak sportowiec nawet.
Tak.
Krótkie spodenki.
Ale lepsze to niż nic, nie? Od razu człowiek rzeźki. Na murawę, nie?
Co? Zagrałbyś sobie jeszcze jeden jak jesteś taki rzeźki na jakiś simpla albo coś, czy nie?
Nie, dzisiaj już nie. Dzisiaj już nie. Ja już przygotowałem się na jutro, nie? Teraz. Tak to mnie kości bolały. Teraz już jestem znowu, wiesz, rozciągnięty. O kurwa. Koniec.
Może lepiej usiąść, Grzesiu, co?
Ty, ja w ogóle mam nadzieję, że wciągałem brzuch, nie? Bo widziałem poprzedniego vloga, to się troszeczkę załamałem. Ale co przygotowania to jem. A potem będę robił formę.
Będą vlogi z siłowni? Jak będziesz chodził?
Nie, no chyba, że nawet 500 tysięcy subskrypcji. Bardzo realne.
No to co? Zapraszamy do subskrybowania SZPEROtv. Najlepszego CS-owego kanału w polskim YouTubie.
Ja tego nie powiedziałem.
Mhm.
Ja robię to, co lubię. Reszta zależy od widzów. Nara.